Jakie plany na dzisiaj?
Dzisiaj mamy w planie zwiedzanie San Marino.
Jest bardzo piękna pogoda.
I w planie jest smakowanie lokalnych wyrobów oraz spacer z przewodnikiem. Mamy jeszcze jedną ważną informację. Przez to, że San Marino nie należy do Unii Europejskiej, każdy z nas musi mieć ze sobą dowód osobisty lub paszport.
lub paszport. Oraz musimy uważać na to, żeby nie włączać internetu, gdyż
Ani nie dzwonić, ponieważ dużo pieniążków można zapłacić.
będą wysokie opłaty.
No.
Ale jedziemy taką troszeczkę dłuższą trasą, ale szybszą, bo tak to byśmy musieli takimi jechać, takimi bocznymi drogami. Także jedziemy normalnie do Rimini i w Rimini odbijamy już na, na San Marino.
San Marino jest jednym z najmniejszych państw Europy, które graniczy z włoskimi regionami Emilia-Romagna oraz Marche.
San Marino słynie z wspaniałych zabytków i architektury. Centrum miasta zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Jesteśmy właśnie w samym centrum Republiki San, San Marino, a nade mną brama Świętego Franciszka.
Jak Ci się podoba San Marino?
Bardzo fajnie. Jest tutaj pełno sklepików y, z pamiątkami, z różnymi rzeczami, które nam się mogą kojarzyć z San Marino. Ja takie rzeczy uwielbiam. E, infrastruktura też jest bardzo ładna. Dla mnie świetnie.
Jesteśmy dalej w San Marino, mamy cudowne widoki Apenin. Tam w oddali możemy zobaczyć Florencję, a tam, jeżeli dobrze się przyjrzeć, zobaczymy częściowo przedmieścia Bolonii. Piękne widoki.
W całym San Marino mieszka trzydzieści trzy tysiące osób, trzy tysiące mieszka na wzgórzu najwyższym, a w murach San Marino mieszka tylko sto pięćdziesiąt osób, bo niektórym po prostu się nie chce dojeżdżać do całego centrum miasta.
Ale ciekawego się dzisiaj dowiedziałaś?
<laughs> No.
Nie zgadniecie. Więźniowie tutaj też zamiast wina, zamiast wody pili właśnie wino.
Woda była niezdatna niestety do picia.
No niestety. I dowiedzieliśmy się, że tutaj y, nawet dzieci piją wino, że jest to tak rozpowszechnione.
W dalszym ciągu?
No. Pani przewodniczka tak mówiła.
Nasza wycieczka po San Marino powoli dobiega końca. Zbieramy się na kolację do hotelu, aby dojeść kolejną porcję makaronu.
Mamy nadzieję, że dostarczyliśmy Wam parę ciekawych informacji o tym miejscu.